Jeśli jesteś mężczyzną po 60 i twoja erekcja nie jest już tak silna jak kiedyś, jeśli budzisz się zmęczony, wyczerpany i sfrustrowany w sypialni, posłuchaj uważnie, ponieważ to, czym się za chwilę podzielę, może być sprzeczne ze wszystkim, co dotychczas słyszałeś. Nie potrzebujesz więcej tabletek, większego wysiłku, ani akceptacji tego jako naturalnego objawu starzenia. W rzeczywistości rozwiązanie może być tak proste jak przyjmowanie jednej witaminy, ale tylko w nocy, a kiedy bierzesz ją prawidłowo, rezultaty mogą być niemal natychmiastowe. Widziałam to wielokrotnie nawet u mężczyzn, którzy myśleli, że ich przypadek jest beznadziejny. Nazywam się dr Hanna Zofiaks. Jestem profesorem urologii i jednym z czołowych ekspertów w dziedzinie zdrowia mężczyzn w kraju. Przez ponad 3 dekady pomogłam tysiącom mężczyzn odzyskać energię, intymność i poczucie własnej wartości, często bez leków, po prostu pracując z naturalną biologią organizmu. A oto prawda, o której nikt nie mówi. Większość mężczyzn przyjmuje witaminy o złej porze dnia. I to po cichu sabotuje ich sen, poziom testosteronu i krążenie. Dlatego tak wielu budzi się wyczerpanych, bez sił i bez więzi z partnerką. Jedna mała zmiana w porze przyjmowania może zrobić ogromną różnicę. W tym filmie pokażę Ci, jaką dokładnie witaminę polecam mężczyznom po 60 roku życia, która pomaga przywrócić mocniejsze erekcje, głębszy sen i więcej energii. Oraz dlaczego ta jedna zmiana stosowana przed snem może być najpotężniejszą rzeczą, jaką możesz zrobić dla swojej męskości. Zostań ze mną, ponieważ za chwilę ujawnię, co dzieje się w twoim ciele pierwszej nocy, 14 nocy i 30 nocy oraz skąd będziesz wiedział, że powrót do formy się rozpoczął. Zanim zaczniemy, upewnij się, że nacisnąłeś przycisk subskrypcji kanału Złote Chwile i włączyłeś dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić popartej nauką porady zdrowotnej stworzonej specjalnie dla mężczyzn po 60 roku życia. A jeśli ta wiadomość do ciebie przemawia, wpisz 1 w komentarzach, aby dać mi znać. Jeśli nie, wpisz 0 i powiedz mi, jak mogę lepiej wspierać twoje zdrowie i męskość w przyszłości. Dobrze, zacznijmy od tej jednej witaminy, którą polecam ponad wszystkie inne. Tej, która, jak widziałam, na nowo rozpala energię, odbudowuje pewność siebie i przywraca silniejsze, pełniejsze erekcje u mężczyzn po 60. Jest prosta, jest naturalna, a przyjmowana przed snem działa w harmonii z najgłębszym cyklem regeneracji twojego organizmu. Porozmawiajmy o witaminie 3 i o tym, dlaczego pora przyjmowania tego jednego składnika odżywczego może zmienić wszystko. 1.
Witamina 3, jedna witamina, która zmienia wszystko. Kiedy myślę o wszystkich mężczyznach, których leczyłam w ciągu ostatnich 30 lat, jest jeden wzorzec, który zawsze się powtarza. Mężczyzna wchodzi do mojego gabinetu. Jest po 60, może po 70. Wciąż bystry, wciąż pełen życia, ale w ciszy nosi ciężar, o którym nie wie, jak rozmawiać. Jego energia słabnie, jego sen jest przerywany, a jeśli chodzi o intymność, czuje się jak cień mężczyzny, którym kiedyś był. Czasami wini za to wiek, czasami stres, ale najczęściej jest to coś znacznie prostszego. Brakuje mu tylko jednej rzeczy, witaminy 3. Wiem, że prawdopodobnie słyszałeś już o witaminie 3. To witamina słońca, prawda, ludzie biorą ją rano z kawą i zapominają o niej, ale oto, czego sobie nie uświadamiają. Pora przyjmowania jest kluczowa. Jeśli bierzesz witaminę 3 rano, twój organizm nie wykorzysta jej do tego, co naprawdę ma znaczenie naprawy produkcji hormonów i regeneracji naczyń krwionośnych. Dlaczego? Ponieważ te procesy nie zachodzą rano. Dzieją się w nocy podczas snu. Przyjmowana przed snem witamina D3 nie tylko krąży w twoim systemie, zaczyna działać. Pomaga stymulować produkcję hormonu luteinizującego, który nakazuje twojemu ciału produkować testosteron podczas snu. Wspiera produkcję melatoniny, dzięki czemu możesz zapaść w głębszy, bardziej regenerujący sen. I co może najważniejsze, zwiększa produkcję tlenku azotu cząsteczki, która pomaga krwi napływać do penisa i pozostawać tam naturalnie, bez przymusu, bez tabletek. Miałam pacjenta o imieniu Jerzy, 68 lat, emerytowany budowlaniec, twardy facet. Od ponad roku nie miał silnej erekcji. Zleciłam badania i faktycznie jego poziom D3 był znacznie poniżej optymalnego. Nie przepisałam mu testosteronu. Nie wypisałam recepty. Powiedziałam mu tylko, żeby przez 30 dni przyjmował 2000 metr jednostek międzynarodowych witaminy D3 każdej nocy przed snem. To wszystko. Dnia 21 zadzwonił do mnie. Jego głos był cichy, niemal drżący. Pani doktor, dziś rano obudziłem się ze wzwodem, powiedział tak jak kiedyś. Nie sądziłem, że to jeszcze możliwe. To jest siła jednej witaminy przyjmowanej o właściwej porze. Ale jeśli witamina 3 buduje fundament pod erekcję i energię, co się dzieje, gdy pożądanie jest, ale ciało wciąż nie reaguje, wtedy sprawy stają się bardziej interesujące. Idźmy dalej. 2. Historia Jerzego. Od niemocy do pełni sił w 3 tygodnie. Jerzy nie był typem mężczyzny, który lubi rozmawiać o uczuciach. Miał 68 lat, był na emeryturze po całym życiu spędzonym na budowaniu domów własnymi rękami. Taki facet, który przychodził wcześniej ciężko, pracował i nie narzekał. Ale kiedy usiadł naprzeciwko mnie w moim gabinecie, coś w jego oczach go zdradzało. Spuścił wzrok, odchrząknął i powiedział cicho: pani doktor, Nie czuję się już mężczyzną. To mnie uderzyło, ponieważ słyszałam te dokładnie słowa więcej razy niż jestem w stanie zliczyć i nigdy nie stają się łatwiejsze do usłyszenia. Jerzy nie był chory. Jego serce było silne, poziom cukru we krwi przyzwoity, a waga stabilna. A mimo to był cały czas wyczerpany. Jego sen był niespokojny. Energia znikała do południa, a jeśli chodzi o intymność z żoną, powiedział, że minął ponad rok, odkąd czuł się naprawdę związany fizycznie lub emocjonalnie. Nadal mnie pociąga, powiedział, ale nic się nie dzieje. Nic się nie budzi. Zleciliśmy badania i oto było. Jego poziom witaminy 3 był niebezpiecznie niski, ale zamiast od razu sięgać po leki czy terapię testosteronem, poprosiłam go, aby spróbował czegoś prostego. Jednej małej zmiany. Proszę brać 2000 jajm. Witaminy 3 przed snem, powiedziałam. Każdej nocy bez wyjątku. Niech pan nie czeka na rezultaty. Po prostu proszę zaufać procesowi. Nie wydawał się przekonany, ale zgodził się. W pierwszym tygodniu Jerzy powiedział mi, że jego sen stał się głębszy. Przestał budzić się 3 czy 4 razy w nocy. W drugim tygodniu jego poranne otępienie zniknęło i zaczął mieć wystarczająco energii, by znowu chodzić na poranne spacery. Ale to trzeci tydzień zmienił wszystko. Wrócił do mojego gabinetu i tym razem stał prościej. Spojrzał mi w oczy i uśmiechnął się. Pani doktor powiedział, obudziłem się ze wzwodem i to nie był przypadek. Czuję, jakbym wrócił do gry. To, co uderzyło mnie najbardziej, to nie tylko fizyczna poprawa, to sposób, w jaki się poruszał. W jego krokach znów była pewność siebie, w jego głosie cicha siła, a jedyną rzeczą, którą zmieniliśmy, była jedna witamina, jedna dawka, jeden dobrze zaplanowany akt dbałości o siebie każdej nocy. Ale co jeśli powiem wam, że historia Jerzego jest w rzeczywistości bardziej powszechna niż myślicie i że istnieje jeszcze głębszy powód, dla którego ta witamina działa tak dobrze, o którym większość mężczyzn nigdy nie słyszała. Zbadajmy to dalej. 3. Dlaczego większość mężczyzn ma niedobór i o tym nie wie? Bylibyście zdziwieni, ilu mężczyzn wchodzi do mojego gabinetu wyglądając zdrowo na zewnątrz, tylko po to, by odkryć, że ich ciała działają na rezerwie. A niedobór, który widzę najczęściej, to witamina D3. Widziałam go u sportowców, emerytowanych policjantów, nauczycieli, ojców, dziadków. Mężczyzn, którzy całe życie byli silni dla wszystkich innych, ale nigdy nie zatrzymali się, by zapytać, czego moje ciało potrzebuje, aby tak dalej funkcjonować. I oto prawda. Zanim większość mężczyzn skończy 60 lat, ich poziom D3 spada niebezpiecznie nisko. Nie dlatego, że zrobili coś złego, ale dlatego, że życie się zmieniło. Nie spędzasz już całego dnia na zewnątrz. Może przeprowadziłeś się na północ, może twoja skóra nie absorbuje światła słonecznego tak jak kiedyś. Może powiedziano ci, żebyś unikał słońca, aby chronić skórę.
Niezależnie od przyczyny twojemu ciału brakuje teraz składnika odżywczego, który kiedyś otrzymywało każdego dnia z naturalnego światła. I ten brak zaczyna po cichu zbierać swoje żniwo. Problem polega na tym, że większość mężczyzn nie wie, że ma niedobór. Czują się zmęczeni, ale zrzucają to na karb starzenia. Ich erekcje słabną, ale obwiniają stres. Ich sen cierpi, ale myślą, że to po prostu część starzenia się. I tak cykl trwa. Co gorsza, nawet mężczyźni, którzy przyjmują witaminę 3, często popełniają jeden krytyczny błąd. Biorą ją rano. I choć może się to wydawać nieszkodliwe, pora nie mogłaby być gorsza. Rano twoje ciało jest w trybie stresu, poziom kortyzolu jest wysoki. Twój układ nerwowy jest w stanie czuwania, a twoja uwaga skupiona jest na przetrwaniu, a nie na regeneracji, więc witamina zostaje połknięta, strawiona i w większości zmarnowana. Ale w nocy twoje ciało wchodzi w tryb regeneracji. Hormony się odbudowują, naczynia krwionośne naprawiają, poziom testosteronu wzrasta i to właśnie wtedy witamina 3 staje się katalizatorem nie tylko dla regeneracji, ale dla transformacji. Dlatego tak wielu mężczyzn widzi dramatyczne zmiany, gdy po prostu przesuwają przyjmowanie D3 na porę nocną. Bardziej spokojny sen, więcej energii i tak erekcje, które wracają po miesiącach, a nawet latach. To jest siła właściwego naczasowania, ale jeśli pora jest kluczowa, czego dokładnie powinieneś się spodziewać, gdy w końcu zrobisz to dobrze, odpowiedź może cię zaskoczyć. Pozwól, że przeprowadzę cię przez to noc po nocy. 4. Co się dzieje noc po nocy? 30-dniowy harmonogram. Większość mężczyzn nie zdaje sobie sprawy, jak szybko organizm może zacząć się leczyć, gdy w końcu dostanie to, czego pragnął. Miałam pacjentów, którzy wracali zaledwie kilka dni po rozpoczęciu nocnego przyjmowania witaminy D3 zaskoczeni zmianami, które już zauważali, i nie, to nie jest magia, to biologia. Prawdziwa, mierzalna i potężna, gdy dasz jej odpowiednie warunki do działania. Noc pierwsza dzieje się coś subtelnego. Gdy 3 wchodzi do twojego systemu, podczas snu zaczyna wspierać naturalną produkcję melatoniny. Oznacza to, że szybciej zasypiasz, śpisz dłużej i osiągasz głębsze etapy regenerującego odpoczynku, w których produkowany jest testosteron i hormon wzrostu. Możesz tego nie odczuwać od razu, ale twoje ciało już pracuje za kulisami. Około 7 nocy wielu mężczyzn mówi mi, że budzą się bardziej wypoczęci, nie wleką się z łóżka jak wcześniej. Ich umysły są rano jaśniejsze, a energia zaczyna i towarzyszyć aż do popołudnia. Jeden mężczyzna powiedział mi: pani doktor, to pierwszy raz od miesięcy, kiedy udało mi się przetrwać cały dzień bez drzemki. Wtedy wiedziałem, że witamina działa. Około 14 nocy zmiany zaczynają być bardziej fizyczne. Możesz zauważyć poprawę nastroju, powrót zainteresowania intymnością.
Niektórzy mężczyźni zgłaszają powrót łagodnych porannych erekcji wystarczających, by przypomnieć i am, jak to kiedyś było. Sen staje się bardziej regularny, bóle i dolegliwości maleją. Nie tylko przeżywasz dzień. Zaczynasz w nim aktywnie uczestniczyć. Dnia 21 twoje ciało dostosowuje się do nowego rytmu. Krążenie się poprawia. Naczynia krwionośne, które wspierają erekcję, reagują łatwiej. Czujesz się bardziej świadomy swojego ciała, bardziej obecny w swoich związkach. A potem dnia 30, cóż, to jest moment, w którym coś klika. Dla wielu mężczyzn to wtedy patrzą w lustro i mówią, znowu czuję się sobą. Ale co jeszcze bardziej interesujące, ta jedna witamina nie działa sama. W rzeczywistości istnieje sposób, aby jej efekty były jeszcze silniejsze, łącząc ją z kilkoma prostymi nawykami przed snem, o których większość mężczyzn nigdy nie myśli. Porozmawiajmy o nich teraz, ponieważ to tutaj zaczyna się prawdziwy impet 5. Wzmocnienie przed snem. Proste nawyki, które potęgują rezultaty. Przez lata nauczyłam się, że nawet najpotężniejsza witamina potrzebuje odpowiedniego środowiska, aby działać najlepiej. Pomyśl o witaminie 3 jako kluczu. Otwiera drzwi do leczenia i sprawności, tak, ale tylko jeśli drzwi, do których pasuje, nie są zablokowane przez złe nawyki. Dlatego zawsze mówię moim pacjentom, jeśli naprawdę chcesz budzić się pełen energii, spać głębiej i czuć się bardziej żywy, nie bierz tylko witaminy, wspieraj ją. Jednym z najprostszych, ale najbardziej niedocenianych sposobów jest wyłączanie wszystkich ekranów, telewizorów, telefonów, tabletów, co najmniej 30 minut przed snem. Wiem, że to brzmi banalnie, ale niebieskie światło z ekranów hamuje produkcję melatoniny w twoim ciele, czyli hormonu, który sygnalizuje, że nadszedł czas na wyciszenie. A jeśli poziom melatoniny nie może wzrosnąć, to samo dzieje się z testosteronem i tlenkiem azotu, które oba zależą od głębokiego snu, aby mogły być w pełni wyprodukowane. Kiedy Jerzy wprowadził tę jedną zmianę, żadnych ekranów po 21:00, powiedział mi, że jego sen był jak koc, którym nie otulał się od lat. Inny nawyk chodzenie spać i wstawanie o tej samej porze każdego dnia. Twoje ciało pragnie rytmu. A kiedy twój cykl snu jest stabilny, wszystko się poprawia od równowagi hormonalnej po ciśnienie krwi i jasność umysłu. Jeden mężczyzna 74-letni powiedział mi po 2 tygodniach regularnego snu: pani doktor, czuję się, jakby ubyło mi 10 lat. I nawodnienie. Nie zapominaj o tym. Wielu mężczyzn przestaje pić wodę zbyt wcześnie, bojąc się, że będą musieli wstawać w nocy, ale sztuka polega na dobrym nawadnianiu się przez cały dzień i ograniczaniu picia wieczorem. W ten sposób twoje krążenie pozostaje płynne, naczynia krwionośne otwarte, a ciało może efektywniej wchłaniać witaminę podczas regeneracji. Te nawyki przed snem mogą wydawać się małe, ale działają jak wzmacniacze. Biorą to, co witamina 3 już robi i podkręcają efekt. Razem tworzą nocne środowisko, w którym leczenie jest nie tylko możliwe, Jest nieuniknione, ale jest pewna rzecz. Niektórzy mężczyźni wciąż się wahają. Zastanawiają się, czy nie jest za późno, czy nie są w zbyt zaawansowanym stanie, czy ich ciało przestało reagować. Ten strach jest prawdziwy, ale tak samo prawdziwa jest nadzieja, która po nim następuje. Pozwól, że pokażę ci, co mówię każdemu mężczyźnie, który myśli, że to już koniec 6. Czy jestem na to za stary? Odpowiedź, której udzielam każdemu mężczyźnie. To jest pytanie, które słyszę najczęściej od mężczyzn po 60 roku życia, wypowiadane różnymi słowami, ale zawsze z tym samym cichym bólem pod spodem. Pani doktor, nie mam już 40 lat. Może przegapiłem swoją szansę. Czy jest dla mnie za późno? Słyszę ten strach. Widzę zwątpienie w ich oczach, zwłaszcza u tych, którzy próbowali tabletek, diet czy kuracji, które obiecywały cuda, a nic nie dały. Ale pozwólcie, że powiem wam coś, czego nauczyłam się przez ponad 30 lat leczenia zdrowia mężczyzn. Twoje ciało zawsze słucha i nigdy nie zapomina, jak się leczyć. Miałam mężczyzn po 70, a nawet 80, którzy wchodzili do mojej kliniki przekonani, że ich najlepsze dni są za nimi. Niektórzy nie mieli pełnej erekcji od ponad roku. Niektórzy nie mogli spać dłużej niż 2 godziny bez budzenia się zalanymi zmęczeniem. Jeden mężczyzna, 76-letni, powiedział mi, że nawet przestał próbować. Pomyślałem, że tak to się po prostu kończy, powiedział, ale zaczęliśmy prosto. Jedna witamina, jeden nowy nawyk przed snem, bez presji, bez szumu i w ciągu 4 tygodni zadzwonił do mojego gabinetu, a jego głos drżał. Pani doktor, to zadziałało. Obudziłem się dziś rano, jakbym znowu miał 25 lat. To nie jest przesada, to fizjologia, bo kiedy wspierasz swoje ciało w nocy, kiedy testosteron, tlenek azotu, hormon wzrostu i przepływ krwi naturalnie wzrastają, niczego nie wymuszasz. Po prostu usuwasz się z drogi i pozwalasz swojemu ciału robić to, do czego zostało zaprojektowane. Więc każdemu mężczyźnie, który pyta, czy jest za późno, odpowiadam: nie, nie jest za późno, nie jesteś zepsuty. Nie jesteś po swoim najlepszym czasie, jesteś po prostu niewystarczająco wspierany, a gdy tylko dasz swojemu ciału odpowiednie narzędzia, nawet po latach ciszy, może powrócić do życia z pełną mocą. Musisz tylko uwierzyć, że twoje ciało o tobie nie zapomniało. I co ważniejsze, ty nie możesz zapomnieć o nim. Teraz chcę ci pokazać, jaki dokładnie rodzaj witaminy D3 polecam, jak ją bezpiecznie przyjmować i jak uniknąć jednego częstego błędu, który niweczy jej skuteczność. Zostań ze mną, ponieważ ten ostatni krok jest kluczem do tego, aby wszystko inne zadziałało. 7. Właściwa witamina we właściwy sposób. Na co zwracać uwagę? Do tej pory zobaczyłeś, jak potężna może być jedna witamina przyjmowana o właściwej porze i we właściwy sposób dla mężczyzny po 60 roku życia. Ale jest coś ważnego, co musisz wiedzieć. Nie każda witamina 3 jest taka sama.
I widziałam zbyt wielu dobrych mężczyzn, którzy marnowali miesiące, biorąc zły rodzaj lub przyjmując ją nieprawidłowo, tylko po to, by odejść z przekonaniem, że to nie zadziałało. Pozwól więc, że pomogę Ci uniknąć tego błędu. Po pierwsze, upewnij się, że bierzesz witaminę D3, a nie zwykłą witaminę D. D3 to aktywna forma, której Twoje ciało faktycznie używa. Każda inna forma wymaga od Twojego organizmu cięższej pracy, by ją przekształcić, a po 60 roku życia nie radzi sobie z tym dobrze. Po drugie, zawsze łącz D3 z witaminą K2. Dlaczego? Ponieważ D3 pomaga wchłaniać wapń do organizmu, ale bez K2 ten wapń może trafić w nieodpowiednie miejsca, na przykład do Twoich tętnic. K2 kieruje go do kości, gdzie jego miejsce, i utrzymuje elastyczność naczyń krwionośnych, co wspiera lepsze krążenie i silniejsze erekcje. Następnie dawkowanie. Dla większości mężczyzn po 60 roku życia dzienna dawka od 2000 do 5000 jen. Metru jednostek międzynarodowych jest zarówno bezpieczna, jak i skuteczna. Ale prawdziwa magia tkwi w porze przyjmowania. Bierz ją przed snem najlepiej z niewielką ilością zdrowego tłuszczu, jak łyżeczka masła migdałowego, kilka orzechów włoskich lub kawałek awokado. To pomaga twojemu ciału lepiej ją wchłonąć, a podczas snu zaczyna ona wspierać regenerację hormonalną, funkcje naczyniowe i głęboki, regenerujący odpoczynek. Podsumujmy więc wszystko. Dowiedziałeś się, że tylko jeden składnik odżywczy, witamina D3, może na nowo rozpalić twoją energię, wspierać twardsze erekcje i pomóc ci spać głębiej niż od lat. Zobaczyłeś, jak większość mężczyzn ma niedobór, nawet o tym nie wiedząc. Przeszedłeś przez nocny harmonogram leczenia. Poznałeś nawyki przed snem, które zamieniają dobre rezultaty w doskonałe. I co najważniejsze, przypomniano ci, że nie jest za późno. Ani trochę. Jeśli jesteś mężczyzną po 60 roku życia, to nie jest koniec. To jest reset. Jedna witamina, jedna decyzja, jeden mały nawyk przed snem, który może przywrócić twoją witalność, pewność siebie i twoje życie. Widziałam to wielokrotnie. Teraz twoja kolej.